Witam, witam. Sytuacja niecodzienna, dziesiąta godzina rano. <laughs> Rzadko tutaj się bywało o tych porach. Przez ten cały okres. Z trzy cztery razy może przyjeżdżałem na siódmą. Jak była wylewka, tak to ten. <clears throat> Raczej po południu. Druga zmiana była. No i tak o tej porze, powiedzmy, wiosna, majówka, drugiego maja. I słońce tak sobie wpada tutaj przez te żaluzje, także jakby nawet trzeba było coś oglądać, to zaciemnione jest. No, także tak, tak, tak będzie. Jest wszystko przygotowane, zaraz żaluzję podciągnę do góry i jedziemy z koksem. Muszę tutaj troszeczkę omieść z tego pyłu, te zmalowane te, te, te wszystkie elementy szafy muszę odpylić. Przemaluję najprawdopodobniej drzwi. Cyk. I, i zabieram się za bielenie podłogi. I później przerwa na kilka ładnych godzin. Ja najprawdopodobniej okna otworzę. Oby ciepły dzień dzisiaj był. No i wtedy przyjadę na wieczór drugi raz, już lakierem tutaj przeciągnę po podłodze i, i powinno być fajnie. No, wszedłem dzisiaj z rana po, po tym ostatnim sprzątaniu. Faj, fajny efekt po prostu, już, już widać, że czysta chata jest, no. Także w ten sposób i, i to na tyle będzie. Także tak to jest. Podciągnę żaluzję. Także o dziesiątej godzinie słońce operuje z tej strony. Tutaj trzeba lokal otworzyć, kurczę. Jest. No, także tak, tak wygląda chata, słoneczny dzień. Dalej nie jest za jasno, ale jest w porządku. Tak na poruszanie się, na, na tam zaskok jakiś poranny to może być. No. I tyle. Dobra, to taki filmik poglądowy, jak to wszystko wygląda. I zabieram się.